A teraz będzie bardzo ciekawy temat. Posłuchajcie.
Że ksiądz katolicki powinien mieć żonę. Jak jest w Biblii napisane? Może w pierwszym Tymoteuszu trzy dwa jest napisane mąż jednej żony. Dlaczego Kościół katolicki jest bez żon?
Ja zostawiam trochę na marginesie, że w tym fragmencie cytowanym z listu Pawła nie ma mowy o księżach, tylko jest mowa o biskupach. Ale złapmy sobie Pismo Święte i zobaczmy, co tak naprawdę jest tam napisane. Otóż w trzecim rozdziale święty Paweł mówi nam o wielu różnych przymiotach, które powinien mieć dobry biskup. Jest tam powiedziane tak, że ten, kto pragnie biskupstwa, ten pragnie czegoś dobrego, że biskup powinien być bez zarzutu, mąż jednej żony, trzeźwy, rozsądny, przyzwoity, gościnny, nie przebierający miary w piciu wina, nieskłonny do bicia, opanowany, niekłótliwy, dobrze zarządzający własnym domem, z całą godnością, trzymający swoje dzieci w uległości. I teraz tak, jest to wiele ciekawych spostrzeżeń świętego Pawła. Pytanie jest takie, czy one mają rangę wymogu, czy też mają rangę pewnych wskazań? Czyli innymi słowy, jeżeli na przykład święty Paweł pisze, że powinien być człowiekiem, który ma swoje dzieci, trzyma swoje dzieci w uległości, to oznacza, że biskup ma dzieci. Więc jeżeli by to, to wskazanie rozumieć jako wymóg, to by oznaczało, że człowiek, który na przykład żyje w małżeństwie, ale dzieci nie ma, no to biskupem być nie może, bo nie ma kogo trzymać w uległości. Nie ma takiego dziecka, które by trzymał w uległości. Bo teraz tak, jeżeli on mówi o tym, że ma to być mąż jednej żony, jest to w ogóle bardzo ciekawe wskazanie. Dlaczego, dlaczego Paweł nie pisze o tym, że po prostu ma żonę, albo że biskup powinien mieć żonę? Z bardzo prostego powodu, żeby ograniczyć poligamię. Czyli mówi innymi słowy, że jeżeli jest to człowiek, który żyje poligamicznie, no to taki człowiek biskupem być nie może. Bardzo jest istotne, żebyśmy zobaczyli, w jaki sposób to rozumieli pierwsi chrześcijanie w praktyce. A skąd my możemy o tym wiedzieć? Ano na przykład możemy o tym wiedzieć dzięki dokumentom z pierwszych wieków chrześcijaństwa. W drugim wieku naszej ery powstał dokument, który się nazywa Didache. Parę wieków później, bo wiek czwarty, trzeci, piąty, to już różnie, różnie się, różnie się datuje, jest dokument, który się nazywa Konstytucje Apostolskie, czy Nauka Apostołów. I teraz tak, w żadnym z tych dokumentów nie ma mowy o tym, że biskup musi mieć żonę, czyli że mężczyzna, który chciałby być biskupem, musi mieć żonę. Nie ma tam ani, ani słowa o tym. Jest powtórzenie kilku rzeczy, które tutaj są u świętego Pawła, że powinien być roztropny, przyzwoity i tak dalej. Natomiast nie ma mowy o tym, że, yy, że jest taki wymóg, że musi mieć żonę.
Mało tego, jest tam mowa też o tym, w jaki sposób ten biskup powinien być wybierany, jaka powinna być modlitwa podczas jego ustanawiania. Natomiast nie ma mowy o tym, że powinien mieć żonę. Co zatem możemy z tego wnioskować? Otóż możemy z tego wnioskować to, że dla świętego Pawła biskup nie może być poligamistą, czyli nie powinien mieć wielu żon. Posiadanie żony dla Pawła nie jest wymogiem, żeby ktoś został biskupem. Tak samo jak nie jest dla niego wymogiem, żeby, że musi mieć dzieci. I tak też zrozumiały to pierwsze wspólnoty chrześcijan. Więc jeżeli chcemy zrozumieć, o co chodziło Pawłowi, kiedy pisał o biskupach, to powinniśmy patrzeć na kontekst. Powinniśmy patrzeć na kontekst danego opowiadania, danego tekstu, ale też na to, w jaki sposób było to rozumiane przez pierwsze wspólnoty wierzących. Wierzę, więc myślę. Do zobaczenia następnym razem.